Ścierniska widzieliście piękne w porannej mgle, ale jeszcze wróciłem na jezioro. Mówię, zrobię taki rekonesans, ale pełno wędkarzy jak zwykle. Śmieci masa, ale zobaczcie. I trafiło się srebero od razu. Jakaś mała bransoletka chyba. No, także kurde. Jest srebero. I lecimy dalej. Pierwszy fant wędkarski po wierzchu. Sprężyna. Taka. Coś lata. Mgiełkę widać. Drugi pieniądz. Pierwszego wam nie pokazywałem. 5 groszy. Wtedy było 10. Dobra, zobaczymy. Widzę kapsla jakiegoś. Szczątki. Nędza ogólnie. I nie będzie gdzie iść, bo już porozstawiane są miejsca. Dobra. Druga. Patrzcie, znowu trafiło się serce. Tym razem ma uszko tu nawet. Na zdjęciu widać. Słaby sygnał, taki dziwny. No mamy serce, nie?
Serce na dłoni. Dawno skoków nie było. To zobaczymy, jak to wyjdzie. Przysmęciło mi coś w wodzie. Patrzę się i widzę coś takiego. O! Patrzcie się. Jest nawet krzyżyk. Czyli mamy kolejne sreberko. Ale mikro krzyżyk jest normalnie. Także pokażę wam go na zdjęciu. Kolejne srebero, łańcuszek. Taki. Dziwne, pierwszy raz taki krzyżyk widzę. Malutki. Nie chce mi się telefonu wyciągać. I mamy kolejne. Już się powtarzam. Nawet nie pamiętam, czy kurcze było. Dobra, kurcze, mamy kolejny srebrny łańcuszek. Kurde, tak wszedłem trochę do wody bardziej. Bo tu już nic nie ma. Albo nic nie ma, albo może nic nie ma. Piękna mgła. Lecę tam, nagram ją zaraz. Słuchajcie, wyjąłem telefon, bo zauważyłem piękny kształt po odsunięciu tego kamienia. Teraz pytanie, czy to jest obrączka? Co to jest, kurde? Albo taka nierdzewka. Tu jest jakaś dziurka.
Nie wiem. Powiem wam, że nie wiem. To nie jest dziurka. Nie wiem, czy to jest biżuteria, czy nie biżuteria. Muszę sprawdzić to o, co to jest. No się zapowiadało lepiej, że będzie srebro. Dobra. Ostatnio nie było PRL-a. A dzisiaj chyba pierwszy jest. Tradycyjnie dwójka. I co z tego, że tyle razy tu chodzone było, zobaczcie. Srebera są. Monety są. Już kurczę przeszedłem przecież... O, jest kurczę, no. Dobrze teraz. Już przeszedłem przecież tą samą linią, jak ostatnio kiedyś tu chodziłem. I nawet jak dzisiaj szedłem. Tylko tak cewka podleciała trochę bardziej w stronę wody i już sreberko wyskoczyło. Także kurde, no powiem wam, to jest niewyczerpalna kopalnia. Co prawda chciałem iść dzisiaj tam, ale jestem tutaj, gdzie też chciałem iść. Ostatnio jak mówiłem na tym brzegu, że nie byłem, bo wędkarz siedział. No ale marnie, no że marnie, no są sreberka, kurde, marnie. Dobra, lecę dalej, bo już zaczynam marudzić. Słuchajcie, jaki numer. Ja tu przechodziłem już dzisiaj dwa razy. Myślałem, że to jest plastikowy kapsel. To jest nieznana mi marka, Tequila. Ale coś mnie tak zaciekawiło sygnał koło niego. No i proszę bardzo. Patrzcie się, kolejne srebro. Trzecie. I co wy na to? Kurde. Nie ma zapięcia. Może leży gdzieś z boku. Kurde, kawał łańcucha. Jest próba. Jest srebro. Tutaj się nie wraca po prostu. Bez srebra. A, tego kapsla zabieram. Zaraz zobaczymy to miejsce, obadamy.
Kamienie magnetyczne, ale to można się pozbyć tego dźwięku. Najlepsze jest to, że ja tu chodziłem dzisiaj. Ze dwa razy co najmniej. No, także trzeba nieraz powtórzyć nawet po sobie. A jeszcze tak myślę, że mogły mnie zmylić te kamienie magnetyczne, patrzcie. Mój sposób. Kamienie nie wyją, ale coś tu jest jeszcze. Jeszcze po tym samym miejscu, powiem wam, idę. I znowu coś mi tu pypka. Chciałem tylko wam pokazać te kamienie. Czekajcie chwilę. No i na moich ustawieniach z tych kamieni jeszcze patrzcie, co jest. Widzicie? Można te kamienie po prostu wyciąć, bo jeden widz ostatnio mi mówił, żebym sobie wyciął. To ja wiem jak to, ale po prostu mi się czasem nie chce. A z tego nie chcenia mi po prostu omijam fanty, nie? Bo te kamienie wyją. A to można spokojnie ustawić, że nie będą wyły. O, patrzcie się. A teraz dam tak jak normalnie chodzę. A tu nic nie ma już. Nic tam nie ma po prostu. Dobra, słuchajcie, wyprawy czas zakończyć. Fajnie było. Czyli było to, co było. Popatrzcie się. Najpierw śmieci wam pokażę. Nie będę ich wyciągał, żeby tą masę tych zrywek pokazywać za każdym razem. Mamy raz, dwa, trzy srebera. To jest nie wiem co. Czy nie rdzewka, czy nie. Mało fantów wędkarskich, tylko takie dwa dziabongi. Nie było blach. Parę grosiaków, parę ołowi. To nie wiem, czy kolczyk, jakiś guzik. No, ale sreberka fajne.
No. To najlepsze, kurde. Także fajny wypad, bardzo udany dzisiaj. A ja się zwijam. I tradycyjnie co? Pozdrawiam wszystkich. Już chyba teraz pójdę, powiem wam, na pole jakieś, bo trochę już mam dosyć, bo tu po prostu człowiek się szybko męczy, bo jest taka masa sygnałów, że to po prostu później to już tak na odpier tak się chodzi, że tak powiem, pod koniec, bo to już jest, mózg chyba nie wytrzymuje tego, tej kakofonii i po prostu organizm zmęczony i wolałbym taki czysty bardziej teren już, ale na pewno tu wrócę jeszcze, także pozdrawiam wszystkich serdecznie. Pozdrawiam wariatów z grupy Wariat Skład VIP i do następnego filmu, cześć.